Julia Wieniawa odpowiada Grazynie Wolszczak zarzuty o gwiazdorzeniu. Julia Wieniawa już wkrótce wystąpi w sztuce Gra, której premiera ma się odbyć dziewiątego lutego na deskach Teatru Garnizon Sztuki, któremu szefuje Grazyna Wolszczak. Jakiś czas temu dyrektorka Garnizonu zdradzila, jak doszło do tej współpracy. Grazyna Wolszczak ujawnila, że Julia Wieniawa na początku nie przyjęła chętnie jej zaproszenia. Nawet nie chciała wziąć do ręki scenariusza do sztuki Gra, w której Wolszczak bardzo chciała je obsadzić. Młoda gwiazda myślała, że oferta została jej zlozona tylko po to, by wykorzystać jej znane nazwisko. Julia długo nie czytała scenariusza, ja mówiłam, żeby to zrobiła. Ona myślała, że chcemy po prostu wykorzystać jej popularność i dopiero jak przeczytała scenariusz, to powiedziała wow, wyznała Grazyna Wolszczak dla serwisu Jastrząb Post. Aktorka przyznała, że od początku myślała o obsadzeniu Wieniawy, ona tak pasuje do tej roli i jest idealna. Na konferencji ramówkowej Polsatu Julia Wieniawa została zapytana, czy faktycznie obawiała się, że dostała angaż, bo chciano wykorzystać jej nazwisko. Aktorka odpowiedziała Pudelkowi i zaprzeczyła słowom Grazyny Wolszczak. Wieniawa, okazuje się, miała zupełnie inne obawy, a scenariusz do sztuki przeczytała chętnie. Niestety, zdementuję słowa Grazyny, bo nie do końca jest to prawda. Nie wiem, skąd jej się w ogóle wzięły te zdania w ustach, ale około od razu przeczytałam scenariusz. Jedyne, czego się bałam, to, że Katia, która gram, trochę za bardzo przypomina, teoretycznie, mnie. Ale później, jak się spotkałam z reżyserem Adamem Woronowiczem, głównie dla nich wzięłam tę rolę. Jeśli mam być szczera, zrozumiałam, że ta postacia mogę wiele powiedzieć prosto z serca, mówi Julia. Wieniawa dodała też, że nie boi się wyzwań zawodowych. Fakt, iż zwlekała z odpowiedzią dla Wolszczak wynika z tat, że młoda aktorka potrzebuje czasu, by zastanowić się nad wyborem nowej roli. Dzięki popularności, jaka cieszy Wieniawa, ma w czym wybierać, gdyż spływa do niej dużo ofert. Przypomnijmy, że kariera Julii zaczęła się od występów scenicznych w Warsztatowej Akademii Musicalowej w Teatrze Muzycznym Roma. Występowała także w musicalach wraz Autorska Szkoła Musicalowa Macieja Pawlowskiego i w projekcie Rock Opera Szambalia w Teatrze Rosę w Londynie. Jednak jej prawdziwa kariera rozpoczęła się w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy dołączyła do stałej obsady serialu Rodzinka.
P L. Tam grała Paulinę, dziewczynę Kuby Boskiego. W kolejnych latach można było zobaczyć aktorkę w takich serialach jak Klan, Pielęgniarki, Na dobre i na złe, Druga szansa, Zamarzenia. Drugoplanowe role zagrała w serialach Na wspólnej, W rytmie serca, a także w filmach z dwa tysiące osiemnastego roku Kobiety mafii oraz Kobieta sukcesu. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Julia Wieniawa wystąpiła w spektaklu Teatru Telewizji noszącym tytuł Dolega Mostowicz. Kiedy zamykam oczy Marka Bukowskiego. Wtedy sztuka została pozytywnie odebrana, a krytycy pozytywnie ocenili grę Wieniawy. Aktorka zagrała w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego jedna z głównych ról w serialu Zawsze Warto. A w dwa tysiące dwudziestym roku w filmach W lesie dziś nie zasnie nikt oraz Wszyscy moi przyjaciele nie żyją. Pojawiła się również w filmie Sala Samobójców. Hejter.